Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Witam Was w pierwszym ramadanowym vlogu w tym roku. Aj, w końcu do nas przyszła wiosna. Już myślałam, że się nie odkopiemy z tego śniegu w tym roku. A teraz już tylko gdzieniegdzie takie pozostałości nam zostały. No i przyszła wiosna. Mamy przepiękne słońce, ptaszki ćwierkają, aż chce się żyć. I na weekend zapowiadają nam aż plus 18 stopni, też pełne słońce. Więc na weekend już mamy zaplanowany wyjazd, ale z tego będzie vlog później, sami zobaczycie. No a dzisiaj chciałam Wam pokazać, co w tym roku u nas ciekawego ramadanowego. Jeżeli jesteście z nami już tutaj przez jakiś czas, no to doskonale orientujecie się w temacie, bo ja co roku ramadan tutaj w Turcji dla Was relacjonuję. A jeżeli jesteście nowi na kanale i nie bardzo wiecie, to tylko krótka informacja. Ramadan, czy też po turecku Ramazan, to jest 9. miesiąc w kalendarzu islamskim i jest to miesiąc postu dla muzułmanów, co oznacza, że muzułmanie, którzy się tego postu podejmują przez cały ten miesiąc ramadanu, codziennie od świtu do zachodu słońca niczego nie jedzą i niczego nie piją, nawet wody. Ale dokładnie na czym ten post polega, jak to wszystko wygląda w Turcji, jak to wszystko wygląda i w teorii, i w praktyce, to już nieraz pokazywałam, więc podlinkuję Wam playlistę w przypiętym komentarzu. Tam sobie zajrzyjcie, bo to, czego nie pokażę w tym roku, na pewno <laughs> pokazywałam w poprzednich latach. Tam możecie sobie to znaleźć, tam zaglądajcie. No a teraz powoli idę sobie na przystanek i pojedziemy autobusem do miasta. Pochodzimy po mieście, po sklepach, zobaczymy, co tam w tym roku ramadanowego znajdziemy. Uciekamy.
Boşluk bırak. Ha, tamam.
Solundan giren oraya gelse de ben o yöne.
Ama bence maaşları da kıssınlar. Bir yeriye bence düzeltmiş.
Dotarłam do miasta, jesteśmy właśnie pod marketem BIM. Tutaj wejdziemy później też do Migrosa i zobaczymy, jakie mają w tym roku ramadanowe produkty. Zazwyczaj są to półprodukty do robienia <clears throat> ramadanowych deserów i też suszone owoce, głównie daktyle, bo właśnie daktylami kończy się całodniowy post. Ale wejdźmy do środka i zobaczymy, co mają w ofercie. Widzę, że w BIM-ie jest ramadanowa gazetka i jest tutaj też informacja, że można zakupić kartę podarunkową na zakupy w czasie ramadanu. Ale wejdźmy do środka, zobaczymy, co tu mają. Mamy tutaj, tak jak mówiłam, daktyle i tutaj półprodukty do robienia deserów, kruche ciasteczka do zalania syropem cukrowym. Takie, o, tutaj jeszcze takie mniejsze. I tutaj kadaif też do zalania syropem cukrowym. Płaty ryżowe na güllacz. W ogóle güllacz Wam później pokażę, jak wygląda już gotowy. A tak wyglądają te płaty. To są suche płaty ryżowe do zalania mlekiem. Tutaj też jeszcze taki kadaif. W ogóle teraz wszędzie jest popularna dubajska czekolada. I właśnie ten kadaif jest w środku w dubajskiej czekoladzie wymieszany razem z pastą z pistacji. O, zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Te chrupki w środku, które są w tej czekoladzie, to jest właśnie kadaif i pasta pistacjowa. Tutaj w ogóle jest już cały stand z cukierkami, czekoladkami na święta po ramadanie. Te święta nazywają się Ramazan Bayramy, ale też Şeker Bayramy. Druga ich nazwa. Şeker oznacza cukier. Cukierki, święto cukierków. Cukierki się wtedy rozdaje dzieciom, gościom. Zobaczcie, tego nie widziałam, to chyba wezmę na próbę. Ece to są moje ulubione czekoladki świąteczne w Turcji, ale to jest nowa wersja właśnie inspirowana dubajską czekoladą. To wezmę. Ale tutaj różne bombonierki też. O, tutaj widzę Raffaello, Ferrero Rocher. I tutaj też oczywiście kolonia, woda kolońska, którą się podaje gościom do obmycia rąk, zanim się ich poczęstuje czekoladką czy cukierkiem.
A tutaj właśnie oryginalna wersja Ece, którą do tej pory zawsze kupowaliśmy na Bajram. A tutaj też cała paleta szerbetu ramazanowego. To jest napój podawany do iftaru, napój korzenny. Możecie też tutaj zobaczyć na obrazku, ale bardzo słodki. Tutaj cała półka ramadanowa. Mamy ciasteczka do robienia deserów z syropem cukrowym. Tutaj kalburabasty na przykład. Tutaj siekierpare. Mamy też tutaj kadaif. A tutaj taki surowy. Co tutaj mamy dalej? Oczywiście suszone daktyle. Tutaj też figi, morele. Tutaj więcej daktyli. O, a tutaj taki wielki güllaç, znaczy płaty na güllaç. A tutaj jeszcze taki kadaif duży, też do zalania syropem cukrowym. I następne tutaj daktyle. A tutaj paczki ramadanowe. Zobaczcie, są dwa rozmiary. Jeden tutaj kartonik za 370 lir, drugi za 630, jeden większy, drugi mniejszy. Tutaj możecie sobie przykładowo zobaczyć, co jest w środku. I takie paczki albo można zakupić dla siebie, żeby po prostu z tych produktów sobie móc gotować kolację po poście w trakcie ramadanu. Jak się kupi te produkty w takim pakiecie, to wychodzi po prostu taniej. Ale można też taką paczkę kupić i komuś podarować w ramach jałmużny jakiejś potrzebującej rodzinie. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda przykładowo w środku. Zakupy zrobione, to teraz jeszcze Wam chciałam opowiedzieć trochę o tym, jak tutaj miasto funkcjonuje w czasie ramadanu pod względem gastronomii. Czy jeżeli ja nie poszczę, to jestem w stanie w ogóle cokolwiek tutaj zjeść czy wypić w ciągu dnia? No bo wiecie, jednak mieszkamy na wschodzie Turcji, w dość małej miejscowości i tutaj jest dużo bardziej konserwatywnie niż na zachodzie Turcji, niż w większych miastach, a już w ogóle niż w miastach turystycznych. Taka prawda, że w miastach turystycznych turyści mogą często nawet nie zauważyć, że w ogóle ramadan trwa. Tutaj jest jednak trochę inaczej. I w Erciş wygląda to tak, że w czasie ramadanu Większość restauracji jest albo całkowicie zamknięta, albo mają zmienione godziny otwarcia, są otwarte wieczorem po iftarze, albo właśnie jeżeli są to typowo restauracje z daniami głównymi, to mają przygotowane specjalne menu na iftar, a w ciągu dnia ewentualnie obsługują tylko na wynos. I tak naprawdę tutaj w Erciş kawiarnie czy restauracje, które w czasie ramadanu funkcjonują zupełnie normalnie, to jest mniejszość, naprawdę jest ich tylko kilka. Ale pokażę Wam, jak to wygląda, różne przykłady tych restauracji, a później wejdziemy do kawiarni, która jest tutaj normalnie otwarta i napijemy się kawy. Tutaj zamknięte, a tutaj zobaczmy, otwarte, ale na wynos. A tutaj w czasie ramadanu mają otwarte w czasie iftaru, a w ciągu dnia obsługują na wynos. A tutaj zamknięte. Widać krzesła pozakładane. Tutaj też zamknięte. Nikogo nie ma. A tutaj taka ozdoba ramadanowa na wystawie. Hoş geldin Ramazan. Witaj miesiącu Ramadan. Tutaj też zamknięte. Jest kłódka. Tutaj Burger King i Popeyes otwarte. A to dlatego, że to jest sieciówka. I sieciówki w czasie ramadanu się nie zamykają zazwyczaj. Tutaj też zamknięte. Napisane, że w trakcie ramadanu otwarte tylko podczas iftaru. Tutaj sieciówka, pizzeria, ale ciekawie mamy napisane, że w czasie ramadanu nie ma możliwości zjeść na miejscu w ciągu dnia, tylko można zamówić na wynos. Na miejscu tylko w czasie iftaru. O, tutaj też ramadanowa dekoracja na wystawie. A tutaj druga sieciówka, druga pizzeria zamknięte. A tutaj kawiarnia, która podaje też śniadania. I mamy informację, że mają otwarte w godzinach od 19 do 1 w nocy, czyli też po iftarze, a w dzień zamknięte.
A tutaj mamy namiot, który nazywa się Iftar Czadry, czy dosłownie namiot iftarowy. Tutaj wydawany jest iftar z urzędu miasta we współpracy z Czerwonym Tureckim Półksiężycem. Codziennie po zakończeniu postu mogą tutaj mieszkańcy Erciş przyjść i zjeść sobie darmowy iftar. A tutaj mamy podane ramadanowe menu i mamy informację, że jest otwarte w czasie iftaru. A w ciągu dnia pewnie tak jak w innych na wynos. A tutaj Merhaba. A tutaj kolejna tradycja w Erciş, czyli köfte. Tak to wygląda, już tutaj gotowe. O, i różne kiszonki. Trafiłam akurat na koniec przerwy w szkole. Jak zauważyliście, tutaj nie ma takiego tradycyjnego dzwonka brzęczącego jak w Polsce, tylko jako dzwonek gra zawsze taka śmieszna muzyczka. Tutaj burgery, gofry też zamknięte. Nikogo nie ma. A tutaj kawiarnia, sieciówka, która jest zawsze co roku w Ramadanie normalnie otwarta. Wchodzimy. I jak widać, sporo ludzi jest tutaj w kawiarni w ciągu dnia. Wróciłam w międzyczasie z miasta do domu i Nuri wrócił też z pracy.
Tak, teraz idziemy po małe zakupy. Kupić pide i güllaç.
Właśnie, pide. Myślę, najważniejszy <laughs> symbol Ramadanu to jest pieczywo, które bardzo lubimy, a jest sprzedawane w Turcji tylko w czasie Ramadanu właśnie.
Mhm.
To będziemy kupić z piekarni i güllacz, o którym mówiłam Wam już dzisiaj w mieście, jak pokazywałam Wam te produkty do robienia deserów. Te takie płaty ryżowe.
Płaty.
Pokażę Wam, jak wygląda ten deser, jak jest gotowy. Kupimy z cukierni. Idziemy.
Ona
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Dün iki aldıydık. Onlar biraz
Hemen yumurtalı efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Oo.
Güllaç alacağız da.
Evet, güllaç alacağız.
Ne kadarsa?
İki tane. Ne kadar?
Ya bizden olsun. Valla.
Yok alamam. Yok.
109 TL. 100 TL versin.
Dondurma da var. Oraya da
<laughs> Pokażę Wam, co kupiliśmy. Tutaj jeszcze zobaczcie najpierw na opakowaniu z piekarni napisane jest Ramazan Pidesi, tak się właśnie nazywa to pieczywo ramadanowe. I Hayırlı Ramazanlar, to by znaczyło wesołego ramadanu, owocnego ramadanu. I tak to pide wygląda. My mamy wersję z jajkiem, to znaczy na wierzchu zostało posmarowane żółtko jajka przed włożeniem do pieca. I tutaj mamy çiğ köfte. To danie, o którym Wam mówiłam też już dzisiaj w mieście. Danie z kaszy bulgur zrobione na ostro, takie wegańskie klopsiki. I można to kupić w Turcji zawsze, ale akurat tutaj na wschodzie Turcji jest to bardzo popularne w czasie ramadanu. I mamy też güllaç. Zobaczcie, tak wygląda ten deser po przygotowaniu. Te płaty ryżowe zalewa się mlekiem z cukrem i one wtedy się robią takie wilgotne. W środku jest też warstwa orzechów, a na wierzchu to, co kto lubi do dekoracji. Akurat tutaj mamy pistacje, truskawki i ziarna granatu. Tak to wygląda. Zostało jeszcze trochę czasu do iftaru, ale niedługo będziemy się zbierać, bo jedziemy na iftar do miasta. Pokażemy Wam, jak w tym roku wygląda przykładowe iftarowe menu w restauracji. I w ogóle to chcieliśmy zjeść ten iftar w jednej z restauracji nad jeziorem, bo piękna jest dzisiaj pogoda i cały czas widać też pięknie nad jeziorem ośnieżone góry i na pewno byłyby piękne widoki przy zachodzącym słońcu tam. Ale mimo tego, że dzwoniliśmy już wczoraj, to wszystkie restauracje nad jeziorem są na dzisiaj i na jutro już zajęte. Także będzie iftar w mieście. Bez widoków, no trudno. Ale może po drodze się chwilę zatrzymamy, to Wam trochę widoków pokażę. Zobaczymy, jak tam się wyrobimy. Za chwilę ruszamy, a jeszcze chciałam Wam tu coś pokazać. Mamy włączone ercisiowe radio i gra jakaś religijna muzyka w ramadanie w naszym ercisiowym radiu.
Eğer rüyada sen celal ve ikram sahibi olan Allah tarafından Adem oğullarına peygamber kabul edileceksin. Sen ceddin.
<laughs> Jedziemy. Zatrzymaliśmy się jeszcze na chwilę nad jeziorem. Pokażę Wam widoki z zachodzącym powoli już słońcem. Tak nam tu pięknie powoli zachodzi słońce. Piękne tutaj widoki. A tutaj widok na ośnieżone jeszcze góry i latarnie. Zaraz Wam przybliżę. Zobaczcie.
Pięknie. I jedziemy już do miasta, do restauracji. Zostało 19 minut do iftaru. Tutaj mam właśnie wyświetlone godziny dla Erciş. I w Erciş dzisiaj 12 marca post rozpoczął się o 4:54 i kończy się o 18:17. To oznacza, że post dzisiaj w Erciş trwał trochę ponad 13 godzin. I ilość tych godzin zależy od tego, kiedy ramadan wypada i też gdzie się mieszka. No bo w zależności od szerokości geograficznej też o innych godzinach zachodzi słońce. Ramadan jest miesiącem ruchomym, co roku przesuwa się o 11 dni. Co roku zaczyna się 11 dni wcześniej. No i właśnie dla Erciş tak to dzisiaj wypadało, że post kończy się o 18:17. Zostały niecałe 3 minuty, ale pokażę Wam już, co mamy teraz na stole. Tutaj zupa, to jest Erzincan çorbası. Sałatka, tutaj jakieś meze, na pewno ostre, to jest cebula, papryka, jakieś inne warzywka pewnie w sosie pomidorowym. Daktyle oczywiście do zakończenia postu. Tutaj jest deser, to jest tulumba. To są takie jakby pączusie w syropie cukrowym. Tutaj çiğ köfte, oczywiście ramadanowe pide. No i mamy też napoje. Ja mam wodę i ayran, a Nuri ma wodę i kolę. I będzie też oczywiście jeszcze danie główne, ale to po zupie. Evet. Już. <laughs> Daktylki.
I daktyle.
No to smacznego. I mamy danie główne. Mamy tutaj pilaw, czyli ryż po turecku. I mamy po trochu z trzech różnych dań. Tutaj jest köfte, wołowe mięso mielone, zapiekane z ziemniakami, z warzywami. Tutaj jest kawurma, czyli mięso wołowe gulaszowe.
Gulaszowe.
I tutaj jest kurczak, też w jakimś pomidorowym sosie. Tak obserwujemy, co się dzieje w restauracji <laughs> i widzimy, że dużo ludzi wychodzi na papierosa. Na tym też polega post. Nie tylko to, że nie można jeść, nie można pić, ale jak ktoś jest palaczem i podejmuje się postu, no to palić papierosów też nie może przez cały czas trwania postu. I właśnie widać, że ci, którzy palą, to wzięli sobie łyka wody i wypili trochę zupki i pobiegli od razu do papierosa.
No to czas na herbatkę i na deserek. I już jesteśmy po kolacji w samochodzie. Lusterko tutaj robi cień.
No ktoś musi mieć, niestety.
Smakowało?
Bardzo, bardzo smaczne jedzenie. Opłacało się tu przyjechać.
Mięsko mięciutkie. Ja się zawsze boję jeść jakieś takie gulaszowe rzeczy na mieście, ale tutaj super, super mieli przyrządzone.
Tutaj dobrze robią. Mhm.
I jeśli chodzi o ceny, za to wszystko, co widzieliście, zapłaciliśmy 400 lir za osobę, czyli 42 zł.
Czyli? Mhm.
Dajcie znać, co myślicie o tej cenie. Mi się wydaje...
Moim zdaniem, no tak, spoko. No.
No ale nie wiem, co tam, jak myślicie w Polsce, czy za to by policzyli więcej, czy mniej. Napiszcie w komentarzach, a my jedziemy teraz do domu.
Tak.
Wróciliśmy do domu, wstawiłam wodę na herbatę, ale zanim ta woda się zagotuje, to jeszcze Wam coś pokażę. Mamy ramadan, ale mamy też przygotowania do świąt wielkanocnych jednocześnie. I zobaczcie, co udało mi się wyhaczyć. Wajkiki. Taka ozdoba na Wielkanoc. Kurczaczki i jajeczka. I powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona, dlatego że tak jak jakieś dekoracje bożonarodzeniowe można w Turcji znaleźć, dlatego że Turcy takie dekoracje używają jako noworoczne. Tak wielkanocnych dekoracji to do tej pory w Turcji nie widziałam. To pierwszy raz takie coś znalazłam. Także dobrze, dla mnie dobrze. Nuriemu zalałam zwykłą herbatę, a sobie herbatę na spanie. I zaraz Wam powiem dlaczego. Mimo że ja właściwie nie musiałabym teraz wstawać codziennie w nocy, no bo przecież nie poszczę, nie wstaję na sahur, to i tak mam codziennie w nocy przymusową pobudkę. Mniej więcej o 2:00 w nocy tutaj, dlatego że o tej porze chodzi akurat pod oknem naszej sypialni Davulcu, czyli pan, który wali w bęben, tak to nazwę, pan bębniarz.
Chodzi po całym osiedlu, pod oknami wszystkich bloków i po prostu waląc w ten bęben budzi ludzi na sahur, czyli na ten ostatni posiłek przed rozpoczęciem postu następnego dnia, przed świtem. No i pod naszym blokiem jest zazwyczaj około 2 w nocy. I tak codziennie. Wiem, że to jest jedna z tradycji ramadanowych, symbol ramadanu i no ma to swój urok oczywiście, ale <laughs> no jak już kolejną noc taki hałas nagle wybudza Was ze snu, to przecież w końcu zawału <laughs> można dostać. Dlatego właśnie codziennie wieczorem wchodzi u mnie herbatka na spanie i też śpię po prostu w zatyczkach do uszu, żeby chociaż trochę ten hałas sobie niwelować. Ale nagrałam w nocy tego bębniarza, więc teraz Wam pokażę, jak to wygląda. <laughs> Pierwsza 55. To teraz herbatka i kończymy powoli tego vloga.
Mhm.
Pamiętajcie, żeby zaglądać do playlisty, którą Wam dodałam w przypiętym komentarzu, do wszystkich innych ramadanowych vlogów z poprzednich lat.
Tak.
Widzimy się w następnym też ramadanowym vlogu już niedługo. A teraz jeszcze na koniec chcieliśmy życzyć wytrwałości, owocnego postu.
Dla wszystkich, którzy poszczą.
Tak, i to i w ramadanie, i w Wielkim Poście.
Tak.
<laughs> No dobrze, to tyle od nas na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym vlogu. Görüşürüz!
Bywajcie.